Szymon i sekrety stołu zapraszają i Eugenia Czyż-Rydzyńska.
Szymon Brukwicki.
Panie Szymonie, dzisiaj pracujemy. Co prawda jest pan po, po święcie. Święto Dzień Kobiet, ósmego marca, to się działo u pana również rodzinnie, z żoną.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszej audycji. Moi drodzy, no Dzień Kobiet to jest bardzo ważny dzień, nie tylko w naszej kulturze, ale jest to też dzień, w którym nie szukamy wymówek, a spędzamy czas z najbliższymi, często z żoną, partnerką i tak dalej. W moim przypadku, proszę Państwa, oczywiście była to żona. Wybraliśmy się do Nakielskiego Ośrodka Kultury na stand-up Ewy Błachnio i powiem Państwu szczerze, że było warto, dlatego że, no można powiedzieć, taki występ, monolog kabaretowy, który rozbawił nas do łez. Moja żona idąc mówiła, że nie wie, czy będzie się śmiała, bo nie zawsze to, co właśnie mówią stand-uperzy, czy osoby, które chcą nas rozśmieszyć, nie w odbiorze u każdego jakby to, to jest śmieszne, prawda, czy zabawne. Natomiast no, Ewa Błachnio dała z siebie wszystko i udało jej się rozbawić nie tylko mnie, nie tylko moją żonę, ale całą publiczność na Nakielskim Ośrodku Kultury, więc występ był naprawdę bardzo, bardzo mocno udany.
No i fajne, że takie rzeczy się dzieją, że, że możemy czekać na kolejny występ, nie wiadomo co tam będzie, ale jednak Dom Kultury, czy tak jak mówimy, Nakielski Dom Kultury jest również od tego, żeby tą kulturę przekazywać. Co my dzisiaj tu mamy na kolejną audycję?
Dzisiaj na kolejną audycję, yy, znaczy powiem Państwu tak szczerze zupełnie, że miałem przygotowany inny temat, ale przyszła do mnie pani Eugenia, a my tutaj z synem wspólnie pracujemy w kuchni dzisiaj od samego rana i miałem y, rozpoczęty właśnie temat, żeby poruszać na antenie tutaj mały kucharz, a wielkie możliwości, czyli dlaczego warto angażować dzieci do gotowania. Powiem Wam to od serca, co jakby chciałbym Wam przekazać.
I ku mojemu zaskoczeniu pana syn udzieli mi wywiadu. I to jeszcze jakiego? No, mógłby się nieraz tak powstydzić jakiś dorosły człowiek, który ucieka od mikrofonu. On tutaj odważnie pracował i to od godziny szóstej rano. O.
Jeszcze mnie obudził, proszę Państwa, jeszcze mnie obudził.
<laughs>
Dzisiaj właśnie chcemy porozmawiać o temacie, który jest niezwykle ważny, a często zostaje pomijany. O tym, dlaczego warto angażować dzieci do gotowania. Bo wielu dorosłych traktuje kuchnię jako takie, taką przestrzeń niedostępną dla dzieci, tak? W której rządzą sami, bo jest szybciej, bo jest sprawniej, bo jest czyściej, bo jest lepiej, bo nie ma bałaganu, ale moi drodzy, czy na pewno, czy na pewno powinniśmy trzymać najmłodsze pociechy z dala od garnków czy wałków od ciasta? Czy nie uważacie, że wy w ten sposób wyrządzacie im krzywdę? Potem wyobraźcie sobie, że czego Jaś się nie nauczył, tego Jan nie będzie umiał. I później taki Jaś pójdzie na studia i będzie jadł zupki chińskie albo innego rodzaju szybkie rzeczy, fast foody, które niekoniecznie dobrze wpływają na jego proces myślowy nawet, jego proces nauczania, a co dopiero mówić o jego zdrowiu i przyszłości.
Mhm.
Ale jest to wspaniała okazja do nauki, do zabawy. To jest taka przestrzeń, gdzie dzieci rozwijają umiejętności, ale także, moi drodzy, bardzo ważne, wzmacnianie więzi rodzinnych, ponieważ wspólne gotowanie to jest coś więcej niż tylko przygotowanie posiłku. To przekazywanie tradycji, budowanie relacji, kształtowanie przede wszystkim zdrowych nawyków na całe życie, by gotowanie stało się dla dziecka przyjemnością, a nie obowiązkiem. Chociaż gotowanie jest bardzo poważnym obowiązkiem domowym. Wyobraźcie sobie, że przez tydzień nie będziemy gotować w domu. Nie ma takiej możliwości. Pamiętajcie, że gotowanie to jest nawet przygotowywanie kanapki. Mimo że nie używamy żadnych gorących temperatur, źródeł ciepła, to i tak to jest gotowanie. Moi drodzy, żeby żyć, trzeba jeść, a żeby jeść, trzeba te posiłki przygotowywać. Dlatego sprawdźcie taką przyjemność sobie i swoim dzieciom. Dlatego, moi drodzy, przygotujcie się dzisiaj na dużą dawkę inspiracji, bo kto wie, może właśnie po dzisiejszym odcinku zaprosicie wasze dzieci, wnuki i zaczną wam częściej pomagać w kuchni. A kuchnia, moi drodzy, uważam, że jest to idealne, podkreślam, magiczne, podkreślam po raz kolejny, magiczne miejsce, by to wszystko zmienić. Łączy pokolenia. To moment, kiedy dzieci mogą uczyć się rodziców, od dziadków, słuchając na przykład rodzinnych opowieści, bo wtedy, kiedy spędzamy czas razem, przypominają nam się nasze doświadczenia z dzieciństwa. Poznajemy właśnie wtedy te kulinarne sekrety, które są przekazywane z, z dziada, pradziada, z pokolenia na pokolenie.
Bardzo się cieszę, że ten temat dzisiaj jest na antenie. I to był właściwie, no nie ma przypadków. Poznałam pana syna. Będzie to też symbol tego już młodego kucharza. Czy pan się domyśla, co to może być?
Nie mam pojęcia, co tam pani Eugenia ma na myśli.
No to nie powiem, ale coś fajnego.
Bardzo się cieszę, już dziękuję oczywiście w imieniu syna. Oprócz tego, że gotowanie łączy pokolenia, to podczas gotowania budujemy więzi poprzez współpracę. I w kuchni, zobaczcie, każdy ma swoją rolę. Tak naprawdę jest ten, który kroi warzywa, ten, który ogarnia zlew, najczęściej jest to mama i bardzo dobrze, ale też, moi drodzy, są ci, którzy doprawiają, kończą, albo ci, którzy przygotowują stół. A to wspólne działanie sprawia, że dziecko czuje się przede wszystkim potrzebne i czuje się docenione. Moi drodzy, i kolejna rzecz to jest taka, że w kuchni to właśnie my tworzymy wspomnienia. Ja pamiętam właśnie te chwile z dzieciństwa, kiedy z moim świętej pamięci dziadkiem Stanisławem Robiliśmy co Wielki Piątek, słuchajcie, białą kiełbasę na święta wielkanocne. I jeszcze nie można było jej spróbować. I zawsze wychodziła rewelacyjna. Albo na przykład lepiliśmy z mamą, z rodzicami, bo robiliśmy to wspólnie. Lepiliśmy pierogi, czy właśnie kroiliśmy pierniki, czy robiliśmy ciastka przez maszynkę przed Bożym Narodzeniem. I te wspomnienia zostają na długie, długie lata, w sumie to do końca życia zostają z nami. Postarajcie się swoim dzieciom właśnie stworzyć takie wyjątkowe chwile, do których będą mogły wracać, może w tych chwilach trudniejszych, żeby pojawił się uśmiech w przyszłości na ich twarzach.
Właśnie wie pan co, tak cały czas też z panem myślami nawet jestem w tym temacie, dlatego że ja mam zdjęcia, porobiłam zdjęcia moim wnukom, którzy przyjechali, albo nie wiem, czy mieszkali już na wakacje, no i postanowili coś no, ugotować, upiec i tak. I mam te zdjęcia w fartuszkach. I to jest, ja powiesiłam sobie to w kuchni. I to wisi, jak oni przyjeżdżają już dorośli, to ja mówię, zobaczcie. Ale to było tak miłe, przy tym jakaś pelargonia, no i stół dekoracyjny, ale ile tam miłości było w tym wszystkim włożone.
Oczywiście, bo gotowanie też nie, nie, nie wzięło się znikąd to przysłowie przez żołądek do serca, prawda?
Mhm.
Więc w gotowaniu przekazujemy siebie, czyli przekazujemy swoje uczucia, przekazujemy między innymi emocje, takie jakie jest miłość.
Mm.
Dlatego też w tym gotowaniu miłość jest bardzo ważna i istotna. Wiele rodzin ma swoje takie tradycyjne dania, które przygotowuje razem. I może być to na przykład niedzielne pieczenie chleba, albo wspólne lepienie uszek na Wigilię, już o którym wspominaliśmy, albo na przykład smażenie naleśników, czy przygotowanie jakiegoś szybkiego, nawet leniwego śniadania. Jeśli w waszym domu nie ma jeszcze takich tradycji, to przeanalizujcie to, czy może właśnie warto je wprowadzić. I pamiętajcie o tym wszystkim, co wam powiedziałem, właśnie chociażby po to, żeby tym naszym dzieciom, tym pociechom stworzyć wspaniałe wspomnienia. Gotowanie to dla dzieci nie jest tylko zabawa. Oczywiście w kuchni jest fajnie, przyjemnie, ale to jest taka szkoła życia, moi drodzy, w której zdobywają umiejętności, które przydadzą im się w przyszłości, chociażby w szkole podstawowej. Na przykład rozwój motoryki małej czy koordynacji ruchowej, krojenie miękkich owoców, mieszanie składników, ugniatanie ciasta. To wszystko doskonale rozwija sprawność dłoni i palców. I tutaj jest to naukowo udowodnione, że takie dzieci wykazują większą właśnie sprawność dłoni i palców i szybciej przyswajają czy opanowują pisanie w szkole podstawowej. Dzięki takim czynnościom dzieci lepiej właśnie sobie radzą z pisaniem, rysowaniem czy innymi takimi bardziej precyzyjnymi zadaniami. Nasze dzieci uczą się samodzielności i odpowiedzialności.
Dlatego, że przygotowanie posiłku uczy dzieci takiej organizacji pracy. Tak, że trzeba zadbać o porządek, przygotować składniki i, i jesteśmy odpowiedzialni za to, co robimy, no bo jednak efekt końcowy jest pożądany i chcemy, żeby wszystkim, nie tylko tym gotującym, ale żeby wszystkim to danie smakowało. A jeszcze jeżeli jest przyrządzone z taką miłością właśnie i przez nasze pociechy, to naprawdę, słuchajcie, smakuje niesamowicie. Dziecko, które samo na przykład przygotowuje kanapkę, czy nawet prostą sałatkę, czuje niesamowitą satysfakcję. Rozwija swoją samodzielność. Pamiętajcie, nie chcemy, żeby nasze dzieci były wiecznie na garnuszku mamusi, tatusia i tak dalej, tak? Żeby trzeba było je prowadzić za rączkę, bo w tych czasach niestety, ale uważam, to jest moje zdanie, zapominamy o takich rzeczach, że nie uczymy dzieci samodzielności. Najlepiej to byśmy otoczyli je taką bańką i byśmy te dzieci zamknęli, nie dotykaj noża, bo się przetniesz, nie dotykaj patelni, bo się poparzysz. No i co z tego, moi drodzy? Ja też byłem nieraz przecięty, nieraz poparzony i żyję. Oczywiście, że my jako rodzice, jako dorośli musimy zapewnić dzieciom pełne bezpieczeństwo w kuchni. I to od nas zależy, jak ta sprawa bezpieczeństwa i higieny tej pracy w kuchni będzie wyglądała. Ale my jesteśmy od tego, żeby przekazać te umiejętności naszym dzieciom i zwrócić im uwagę, na co oni w przyszłości mają kłaść właśnie w kuchni nacisk, na co uważać, czego przestrzegać albo przed czym się chronić.
Szymon i sekrety stołu zapraszają i Eugenia Czyż-Rydzyńska.
Szymon Brukwicki. Kuchnia to jest takie laboratorium. Tam możemy dużo eksperymentować. Kuchnia w sumie to jest jedno chyba nie z najlepszych, a najlepsze miejsce na rozwijanie kreatywności, ponieważ dzieci mogą próbować różnych połączeń smakowych, mogą dekorować potrawy, eksperymentować z przepisami, mieszać, babrać się dosłownie i tak dalej. To jest wspaniała rzecz. Matematyka. No przecież nie ma lepszego miejsca do rozwijania umiejętności obliczeń pod każdym względem. Zamiana gramów na dekagramy, kilogramy, litrów na mililitry, litry i tak dalej. Dodawanie. Przepis mamy na sześć porcji, w rodzinie mamy trzy osoby. Przeliczać chociażby, podzielić wszystkie składniki na pół, moi drodzy, żeby na przykład zrobić coś dla trzech osób. Czy nie wiem, mamy imprezę, a mamy przepis na cztery porcje, mamy dwunastu gości. Wszystko trzeba pomnożyć razy trzy. Kuchnia to jest wspaniałe, idealne miejsce do tego, żeby nasze dzieci Zaczęły właśnie liczyć. Tutaj pani Eugenia właśnie mówiła o moim synu. On takie rzeczy, proszę Państwa, wykonuje. To są jego zadania. Tutaj nie chodzi o to, że on ma przyjść i teraz, nie wiem, pracować razem z ojcem fizycznie w kuchni, nosić, kroić jakieś ciężkie towary. Tu chodzi o to, żeby dzieci się właśnie rozwijały. Bo kuchnia, ja uważam, jest to niesamowita przestrzeń, niesamowite miejsce do tego, żeby te dzieci właśnie w nim przebywały.
Ale właśnie to, co słyszałam ro- w rozmowie, to naprawdę byłam no, zachwycona, z jakim szacunkiem odnosił się do pana, tutaj do ojca. To jest właśnie też takie istotne. Ja widziałam tą więź, widziałam, że pan nawet był wzruszony w jakimś momencie, prawda?
Prawda, prawda.
No.
Prawda, dlatego, że ja staram się przekazywać i wiecie Państwo, to jest, to jest niesamowite. Dzisiaj w ogóle właśnie bardzo rano mocno mnie wzruszył, dlatego że ja nie muszę, nie wiem, go wołać: Filip, chodź, pomóż, idziemy, proszę, przyjdź. On wstał pięć minut przede mną. On był gotowy, ubrany, wchodzi do sypialni, mówi: tata, wstajemy, idziemy do już do pracy, dalej, dalej, dalej. Wszyscy przychodzą na szóstą, a myśmy dzisiaj już przed szóstą tutaj jakby siedzieli, czekali na całą grupę ludzi, która przyjdzie, proszę Państwa, do pracy i jakby zaczniemy produkcję naszego cateringu, ale naprawdę mnie pozytywnie tym zaskoczył i ja przede wszystkim też nie zmuszajcie dzieci, bo to w ogóle nic nie da. Dziecko musi chcieć. Najpierw zaproście je do kuchni, pozwólcie im się wykazać, a dopiero później małymi, małymi kroczkami. Moi drodzy, zobaczcie, mój syn ma dwanaście lat w tym roku skończy i ja próbowałem go w różnym stopniu też do kuchni zapraszać. On nie był zainteresowany, ja go nie zmuszałem, też mi więcej poprzeszkadzał, jak pomógł i tak dalej. W tej chwili to przyniosło taki efekt, że on mi po prostu pomaga. On mi po prostu pomaga, on pewne rzeczy opanowuje. Wie na przykład, że nie wiem, przykład taki, koncentrat pomidorowy, prawda? Dokładnie nie, nie, nie wyciągniemy wszystkiego ze słoiczka. On wie, że wycia- należy wyciągnąć, iść do zlewu, nalać odrobinę wody, cały słoiczek wypłukać, tak, czy tam wytrząsnąć, wlać do danej potrawy, którą przygotowujemy.
To są niby drobiazgi, prawda?
To są niby drobiazgi, moi drodzy, ale takie, takie rzeczy dzieci szybko chwytają, zapamiętują, a to im właśnie jest potrzebne na całe życie. Mój syn potrafi sobie sam upiec bułki do burgera i zrobić wkłady i sobie takie burgery spałaszować, jak ma ochotę. I ja was zachęcam, żebyście również wasze dzieci zachęcali do tego, żeby mogły takie rzeczy robić. I to jest prawda, że nie każde dziecko pokocha gotowanie. Dlatego w taki sposób dostosowany do wieku musimy do tego wszystkiego podchodzić, ale również też dostosowywać tę pracę w kuchni do umiejętności czy zainteresowań naszego malucha. I teraz, moi drodzy, dzieci w wieku od dwóch do czterech lat. No i teraz ktoś z was sobie pomyśli, no czubek, no Brukwicki to czubek, mówi, że Dwuletnie dziecko ma gotować. Oczywiście, że możemy to dziecko zaprosić do kuchni, które może nam pomagać na przykład chociażby w myciu warzyw, nawet nie w obieraniu. Może nam pomagać w mieszaniu składników albo w dodawaniu poszczególnych składników do miski. Wyobraźcie sobie, że robimy sobie takie szybkie ciasto proszkowe. Jaka to jest radość dla dziecka, jak, nie wiem, wsypie nam szklankę mąki. Albo jaka to jest radość dla dziecka, jak będzie mogło sobie umyć i pochlapać po kuchni i umyć sobie dwie marchewki. To dziecko już wtedy wie, że kuchnia to jest właśnie to miejsce, gdzie można się również bawić, w którym jest miejsce na zabawę. Dzieci w wieku pięć siedem lat mniej więcej, tak? Na przykład już mogą kroić nam miękkie składniki pod nadzorem dorosłego. I tutaj zaznaczam, pod nadzorem dorosłego. Mogą na przykład ubijać jajka albo wałkować ciasto. Moi drodzy, no co za problem? Tylko brać dzieci do kuchni i już mogą pracować. Natomiast dzieci starsze, takie właśnie jak osiem plus, mogą już samodzielnie przygotowywać proste dania. Na przykład sałatki, koktajle, omlety, naleśniki. To już są takie dania, z którymi sobie w stu procentach z łatwością poradzą. Moi drodzy, a teraz czas na prosty przepis do wspólnego przygotowania właśnie z dzieckiem, czyli domowe placki bananowe.
Mhm.
Więc zapiszemy sobie składniki. Dwa dojrzałe banany, jedno jajko, pół szklanki mleka, pół szklanki mąki pszennej, jedna druga łyżeczki cynamonu i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. I teraz, moi drodzy, sposób przygotowania jest taki, że na przykład dziecko może nam rozgnieść widelcem banany. I następnie w misce mieszamy banany, jajko, mleko, mąkę, cynamon i wszystkie składniki i ten proszek do pieczenia. I dziecko oczywiście może mieszać to ciasto, pomagać nam w formowaniu tych placków. Natomiast tutaj już wchodzi dorosły, dlatego że dorosły smaży placki nam na złoty kolor. Pamiętajcie o tym, że to dorosły. I teraz możemy użyć do tego odrobiny oleju, możemy to robić na suchej patelni. Tutaj nie ma żadnego problemu. No i to jest, moi drodzy, wszystko. Smażymy placki na złoty kolor i podajemy je z jogurtem, konfiturą, owocami, z czymkolwiek yy, chcemy.
Deserowo, tak?
Na deser oczywiście taki deser, podwieczorek. To jest taki przepis, który, zobaczcie, dziecko niemal same je przygotowuje, a satysfakcja z własnoręcznie przygotowanego posiłku, uwierzcie mi, podkreślam po raz kolejny, jest bezcenna. To by było na tyle, jeżeli chodzi o gotowanie wspólne z dziećmi. Zauważcie, że tutaj nie ma żadnych negatywnych stron. Dlatego zapraszajcie swoje dzieci do kuchni, bo wspólne gotowanie to nie tylko sposób na zdrowe posiłki, ale przede wszystkim piękna tradycja, wspólne chwile, cenne lekcje na całe życie.
I muszę jeszcze powiedzieć Panie Szymonie o jednym takim spotkaniu z gośćmi, którzy przyjechali do nas z Włoch. Dwoje dzieci, dziesięciolatka i siedmiolatek. No i postanowiliśmy ich ugościć. Właśnie to było takie znienacka, ale tam szybko raz, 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 stół nakryty i tego. Ich córka Anna Maria, która dziesięcioletnia dziewczyna, bardzo ładna i taka, Taka rzutka i taka od razu nawiązałyśmy dobry kontakt. Właśnie gdzie? W kuchni. Ona przybiegła do mnie i mówi tak, Panie Eugenio, na tyle, ile mogła się wypowiedzieć po polsku. Ona się w tej kuchni nauczyła wiele różnych jeszcze innych wyrażeń. Bo ja, jak jej, ona mówi, a mogłabym pomóc? No jak chcesz, proszę bardzo. Nakrywała do stołu. Przy okazji widelec, nóż. Gdzie widelec, gdzie nóż? I ona ze mną cały czas rozmawiała. Była tak rozochocona, że powiem szczerze, był taki moment, że ona przychodziła do mnie, ściskała mnie. Pani, Pani Eugenio, ja ciebie kocham. No nie. Ja mówię sobie, widzicie, ile to, właśnie mówimy o tej miłości. Obcokrajowcy niby, a ona już czeka, kiedy będzie mogła do Polski przyjechać i tutaj nas również odwiedzić. Był to cudowny moment.
Oczywiście, proszę Państwa, kolejny dowód na to, że kuchnia to jest miejsce magiczne.
Tak jest.
Uwielbiam tego określenia.
Panie Szymonie, no cóż, dzisiaj taka edukacja, mi się to bardzo podoba i to dzięki panu synowi, który się tutaj pojawił na mojej drodze, kiedy przyjechałam z mikrofonem i powiem szczerze, jestem zachwycona tym właśnie, że kuchnia, no to nie tylko wiadomo, że smaczne jedzenie, ale przygotowanie posiłku przez, przez dzieci, a tu konkretnie przez pana syna.
Magiczne.
No cóż, dziękuję bardzo za dzisiejszą rozmowę. Dziękuję za te słodkości, bo pan jest taki szczery.
Dziękujemy Państwu bardzo i była z Państwem pani Eugenia Czyż-Rydzyńska.
Bardzo dziękuję. Szymon i sekrety stołu zapraszają i Eugenia Czyż-Rydzyńska.
Szymon Brukwicki.